Jak włączyć i wyłączyć daną falę? Rozpoczynając pracę z Easy Biofeedback, dobrze pracować z wykorzystaniem modułu Easy, czyli automatycznego, inteligentnego poziomu trudności. Włączając dużą kierownicę, tutaj, gdy jest ona zielona, nie musimy przejmować się belkami, możemy skupić się na naszym kliencie. W przypadku, gdy nie ćwiczymy wszystkich trzech fal naraz, musimy fale, których nie ćwiczymy, wyłączyć. Robimy to klikając w małą kierownicę pod falą, której nie ćwiczymy. Na przykład tutaj w przypadku fali theta. Musimy pamiętać, aby przenieść także belkę w miejsce odwrotne do strzałki przy wykresie słupkowym fali. Właśnie tutaj. W przypadku trenowania tylko jednej fali musimy wyłączyć dwie pozostałe. Na przykład w fali SMR tutaj oraz belkę odwrotnie do strzałki, czyli w dół. Gdy chcemy włączyć falę, klikamy w przycisk małej kierownicy pod wykresem słupkowym fali, tak aby ponownie była ona zielona. W ten sposób możemy pracować z jedną bądź kilkoma falami naraz.